Podczas rządów jego starszego brata Władysław zapewne panował na Mazowszu, lecz za sprawą buntu możnowładców to on został osadzony na polskim tronie. Władysław drastycznie zmienił politykę zagraniczną, przechodząc do obozu cesarskiego. Książę poślubił czeską księżniczkę Judytę, z którą doczekał się syna Bolesława, oraz zaczął znów płacić Czechom trybuty za Śląsk. Po śmierci małżonki Władysław ożenił się ponownie, tym razem z siostrą cesarza Henryka czwartego, Judytą Marią, układając pokojowe i poddańcze stosunki z Niemcami. Od początków panowania Władysława znaczny wpływ na jego decyzję miał palatyn Sieciech. Z czasem jego pozycja urosła do tego stopnia, że stał się on praktycznie pierwszą osobą w państwie. Dzięki temu Sieciech zgromadził ogromny majątek i miał nawet przywilej bicia własnej monety. By uniknąć konfliktu dynastycznego, Sieciech oddał księcia Zbigniewa do klasztoru, a syna Bolesława Szczodrego kazał otruć. Zabezpieczył tym sukcesję drugiemu synowi księcia, Bolesławowi. Sieciech w imieniu księcia opanował i przyłączył Pomorze Gdańskie, które jednak szybko stracił. Bezwzględne represje Sieciecha wobec przeciwnych mu możnych doprowadziły do ich buntów. Pierwszy zbuntował się Śląsk, z niejakim Magnusem na czele. Buntownicy sprowadzili do siebie księcia Zbigniewa. Zyskali również znaczne poparcie z Czech. Jednak Sieciechowi udało się pokonać Zbigniewa, uwięzić go i odzyskać Śląsk. Ale rosnąca opozycja w kraju zmusiła rządzących do ustępstw. Władysław Herman mianował swych synów dowódcami wyprawy na Pomorze. Jednak ci za namową możnych zwrócili się przeciwko Sieciechowi i ojcu, zmuszając do podziału państwa pomiędzy nich. Po tym rozdrobnieniu kraju bracia razem prowadzili walkę z ojcem i palatynem Sieciechem, który mimo ugody zachował znaczne wpływy. Po wygranej pod Pilicą i zdobyciu Sieciechowa, Sieciech ostatecznie został obalony. Bracia podzielili się krajem i odsunęli starego ojca od rządów. Ten po roku zmarł w Płocku.